Cześć wszystkim, wam wszystkim bardzo serdecznie z tej strony Slender kropka P L. Jestem nowy na YouTube, więc traktujcie mnie z równą wagą. Dzisiaj pokażę wam, jak pobrać Minecraft by życiu. Wchodzimy na internet. Ja tutaj już mam stronę, ale link do strony będzie w opisie. Klikacie pobierz Minecraft. Czekacie tutaj pięć sekund. I klikacie skip, skip ad, zapisz i otwórz folder. Będziecie mieć takie coś, ale żeby takie coś mieć, trzeba pobrać pierw Java z dobrych programów. Ja będzie tutaj link. No zobaczę, jak ja czy miałem coś wcześniej miałem. Tutaj będzie tak. Link będzie w opisie tutaj. Klikacie pobierz, pobierz torrent. Poczekajcie parę sekund. Uruchom. Ja już tu mam zainstalowane, a tam next, dalej, dalej, nie zgadzam się, nie zgadzam się. A nie, no mi się włączył. Dziwne. Dobra, nie zwracajcie na to uwagi. I, i Minecraft jest gotowy, wystarczy sobie przyciągnąć. Czekajcie. Czekajcie jeszcze. O, przenieść to tu. Kliknąć życiące. I gotowy Minecraft. I się aktualizować musi. I tutaj wpisujecie swój nick. Na przykład swój wpis jest. Będzie seria z Minecrafta. Ja was pozdrawiam serdecznie i wesołych świąt. Cześć wszystkim, wszystkim bardzo serdecznie, jestem Slender kropka P L, jestem nowy na YouTube. Przepraszam, jakby jest słychać dźwięki, to albo moja mama, albo tata, albo siostra, bo jestem u siebie w pokoju, ale można, że będzie ich słychać. Dzisiaj pokażę wam, jak pobrać Minecraft by życiu. A więc wchodzimy na stronę Minecraft by życiu, którego, do którego link będzie w opisie. Klikamy Minecraft by życiu. Czekamy pięć sekund. Skip ad. Zapisz, otwórz folder. Tutaj mamy, bo mi się nie udało raz nagrać odcinka, bo się coś stało z nim. No i minimalizujemy, żeby mieć jeszcze okno takie, to pobieramy Java, do której też będzie link w opisie i mamy gotowego Minecrafta.
K. Musicie mieć zaporę pierwszy, za pierwszym razem. I klikamy twój nick, usuwamy i wpisujemy swój nick. Ja wpisuję swój i będzie jeszcze z niego seria. Życzę wam wszystkim wesołych świąt. Z tej strony mówił Slender. Cześć, pa. Cześć wszystkim, mam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Slender kropka P L. To jest pierwszy odcinek Zagramy w Minecraft Survival. A więc znaleźliśmy się w takim miejscu, bo już otworzyłem świat. Nawet ciekawy biom. Ciekawy. Będzie jedzenie. Dobra, więc zetnijmy drzewo. Nie wiem, czemu nie mam głosu, ale w następnym odcinku spróbuję włączyć głos. Tak. A więc zetnijmy drewno i krowa odkryła.
Dobrze, Kurunia, proszę cię, idź do taty.
Hmm. To będzie taki krótki odcinek i przepraszam, bo mama próbuje ubrać siostrę, bo dzisiaj są święta. No. Aha, jeszcze dzisiaj będzie jeden odcinek, bo dzisiaj planuję trzy odcinki. I to jest Zagrajmy w Minecraft. Więc jeszcze będzie chyba jeden odcinek dzisiaj. W ogóle dziękuję wam za sześć wyświetleń i jednego lajka, jedną subskrypcję. To mnie motywuje. Dlatego nagrałem dzisiaj jeszcze jeden odcinek ten. Jak dobijecie dziesięć lajków, dziesięć wyświetleń, to może być tam dzisiaj jeszcze unboxing. No, żartowałem. Dzisiaj będzie chyba jeszcze jeden odcinek, chyba. Jak tak, to chyba o osiemnastej. Albo osiemnastej, dziewiętnastej, dwudziestej możecie się spodziewać. Dobra, mam chyba dosyć drewna. No, dosyć. Użyjmy crafting table. Hmm. Na początek osiedlimy się w jamie. Nie, nie wiem gdzie. Przepraszam, to też. Nie. Nie. Dobra, crafting table. Dobrze. Już pierwszy. Rzecz z kill. No, żartuję. To to będzie taka luźna seria. Przepraszam za siostrę, w której będziemy sobie luźno grać, będę wykorzystywał wasze pomysły. I no różnie, różnie. Nie. Więc wiecie. Przepraszam za siostrę, bo tutaj musi być.
Hmm. Może będzie na chwilę. Hmm. Trochę kamienia trzeba wydobyć. Jeszcze raz przepraszam. I kamień. Za to też przepraszam. Proszę przestanę przepraszać. W ogóle życzę wam udanych prezentów. Tych y, prezentów w domach.
Mężu, pytanie.
Wigilii.
Chodź no.
No nie, wesołych świąt. Tutaj będzie chyba, chyba magazynek. Wkładamy tutaj coś jeszcze będzie. Albo tak po prostu kopię i coś tam będzie. Albo, albo nic. Albo po prostu będzie kopalnia.
To tam.
Już, już trochę kamienia mam. Zrobię teraz. Tam, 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 tam.
No co mam ci dać? Ty też masz sukienkę.
No nie, no nie, no nie i no nie.
Tak? Ale założysz sukienkę, bo mama naszykowała dla ciebie, tak?
Fuck off.
Zaraz się przebierzesz ładnie. Nie?
No i znowu trzeba pozbierać drewno.
Babcia nie chciała oddać tamtej, bo
Mama, bądź cicho! Jeszcze raz trzeba pozbierać. No.
coś mnie tu ciśnie.
Mama!
Co?
Cicho!
Zaraz się ubieramy, młody.
Dobrze! Ale bądź cicho!
To, a wyrzuciłaś to? Nie wyrzuciłaś.
No mama!
No przecież to co ci przeszkadzam?
No bo przeszkadzasz, cicho!
Ale to mandarynki to
Robię skrzynkę. Co to jest? A, świąteczne rzeczy. W teksturpak mam takie świąteczne. Albo nie? Albo nie wiem. Ale to chyba jest na okres świąt. I się zmienia kolor ogólnie. A nie, ja to wgrywałem.
Dobra, zrobię jeszcze jednego do kompletu, żeby mieć dwie epickie skrzynki świąteczne. Więc wiecie. Aha. Zaraz zobaczę, czy nie będzie, da się cheatować. To ja z tego nie będę korzystał. Może tutaj jakoś się Q, E, nie, nie. To wyłączę R, R, F, G, A, J, K, L.
Ale musiałem się. Mhm. A gdzie pani idzie?
Nie wiem, jak to się wyłącza. Dobra, nie będę cheatował. To porobię rzeczy, no i kończę pierwszy odcinek.
Jakie chcesz?
To jest taki krótki odcinek.
Idzie ze mną czy nie? Zostajesz Tomku?
Odcinek. Tata, bądź cicho!
Kończ.
No sekunda! Tylko dokończę odcinek z Minecrafta. Dobra. Może wyjdę. Dobra, tutaj się już pożegnam. Żegnam. To krótszy, będzie jeszcze dłuższy. Na początek. To się z wami żegnam serdecznie. Z wszystkimi wesołych świąt drugi raz. Więc